Gdy był jeszcze w Zniczu, sporo klubów go chciało. Mówiono, on ma talent, ciągle go wychwalano. Kiedy wybrał Lecha, nagle się odwrócili kibice innych klubów. Mówili, że go spławili, że jeden dobry sezon i to w niższej lidze. Przecież on jest słabiutki i pomyśli mu nie idzie, zagrzeje ławę w Lechu i nigdy się nie przebije. Zrobił wielki błąd i niech sobie z nim tu żyje. No a Lewy był twardy, dobrej strony się pokazał, coraz częściej grał w pierwszym i tam nieraz się wykazał, z roku na rok lepiej. Wciąż nam rosła gwiazda ligi, ciągle był coraz lepszy, prawie nigdy nie grał w figi, aż po kilku latach zgłosili się z Bundesligi, mówili, on jest dobry, pasuje do naszej ligi. Lewy długo nie myślał, Borussia to dobra droga, a więc do nich się przyniósł, to była przygoda nowa. Tam zaczynał od zera, znów musiał wszystkich przekonać, że jest dobrym piłkarzem, kupna nie będą żałować, a więc ciężko pracował na lepszą pozycję w składzie, aż w końcu ją wywalczył. Zawitał w pierwszej gromadzie, tu zaczęły się czary, bo Lewy był tam ikoną, Niemcy go pokochali. Był Borussii gwiazdą nową, wygrali z nim mistrza i był czołowym strzelcem, ale teraz podam fakt, który podbił nasze serce. Poczuliśmy też wtedy, że to gwiazda jest światowa, kiedy grali z Realem, ale Lewy bramy ładował, strzelił ich wtedy 4, a media o tym huczały, stworzyły z niego gwiazdę, bardzo się nim zachwycały, a w tym samym czasie w ojczyźnie swej ukochanej w meczach repki mu nie szło. Był w pozycji zabłąkanej, Polacy wciąż płakali, że dla Niemców strzela gole, a jak zagra dla Polski, to strzela tylko babole i jakoś tak leciało, a Lewego zechciał Bayern, czołowy klub z Europy, to było spełnienie marzeń, tu też nie myślał długo, bo kibice go kochali i nieważne co będzie, zdrady mu nie zarzucali. W Bayernie szło mu świetnie, serca Niemców podbijał, wygrał znów puchar w Niemczech i wciąż pięknie się rozwijał, było coraz lepiej. W repce stawał się kluczowy, ładnie kreował akcje, tak jak piłkarz zawodowy, może wciąż mało strzelał, ale ciągnął drużynę, robił wszystko co mógł, aby wnieść ją na wyżynę. Jesteśmy już blisko dzisiejszego dnia. To, o czym chcę powiedzieć, to była wiadomość dnia. Spotkanie Bayern-Wolfsburg, jeden z ważniejszych meczów. Lewy zaczął na ławce, po kontuzji wciąż się źle czuł, ale Bayern przegrywa. Guardiola wpuszcza Lewego, no i to co się stało, przewyższyło jego ego. 5 bramek w 9 minut, to jest coś niemożliwego, a zrobił to rodak Robert, to było coś wspaniałego, pobił wiele rekordów, media wciąż się zachwycają za jednego z najlepszych. Dzisiaj już go uważają, no i mają rację.
Bo Lewy dokonał cudu, przekonując do siebie przy tym całą masę ludu, cały świat się zachwyca, a my ci dziękujemy, że dzięki tobie, Robert, wszyscy się lepiej czujemy. Nazwisko Lewandowski jest dziś na ustach świata, ludzie poznają Polskę, choć nie znali jej przez lata. Robisz na świetną promocję i my cię wszyscy wielbimy, szczególne gratulacje lecą do twojej rodziny. Jeszcze 7 lat temu śmiali się, że jest za słaby, że nic nie osiągnie i widzieli tylko wady. Dzisiaj jeden z najlepszych piłkarzy na całym świecie. Mówię o Lewandowskim i wy dobrze o tym wiecie.
Yeah. Blue jeans, Air Ones, and a white tee. 06 hanging out the window like E, high feet on one off a bottle might be my tree. Smoking Agent Orange High C. Back when me and Marty was recording at my mom's. Most of y'all were chasing round.